Hej, hej, moi drodzy, witam się z wami bardzo serdecznie po dłuższej przerwie. No ale jak większość z was wie, była to przerwa związana ze zdrowiem Ewelki. Ewelka jest już w domu, pomału, pomału będzie wracała do siebie. W sumie jest ze mną w pokoju, także może się tam odezwie. Halo, halo, jesteś?
Tak, jestem. Leżę.
No, Ewelka leży, także mówię, będzie nasłuchiwać dzisiejszej premiery. No jak widzicie, już jest dosyć późne popołudnie, ale mówię, była premiera, a ja ostatnio, no jak sami widzicie, prawie cały tydzień nie wstawiałem nic, no bo nie byłem w stanie jak i no naprawdę, sami wiecie, jak się sypie zdrowie, no to nie ma się tak naprawdę czasu, chęci tego wszystkiego, żeby zapału, żeby to wszystko kontynuować. Dobrze, moi drodzy, także jak widzicie, dzisiaj mamy premierę zdrapeczki rubinowe 7, w której maksymalnie możemy wygrać 177 177 777 zł. Zdrapeczka jest, jak widzicie, za 5 zł. Zasady gry są takie same jak w rubinowej. A nie, nie takie same. Przepraszam, w rubinowej były wygrywające liczby, to przepraszam Was, wprowadzam w błąd. Znajdujemy siódemeczkę, wygrywamy przypisaną kwotę do siódemeczki. Znajdujemy czerwoną siódemeczkę, wygrywamy przypisaną kwotę razy 2. Znajdujemy rubinka i wygrywana jest mnożona razy 3. No ale niemniej jednak rubinek jest ze zdrapki rubinowej. Proszę bardzo, tu macie legendę wygranych. No i już tymczasem będziemy zaczynali, także trzymajcie kciuki i niech to będzie kciuk w górę za trzymanie kciuków. I niech to będzie też kciuk w górę, że życzycie zdrowia Ewelce. Dobra, moi drodzy, także zaczynamy. Zaczynamy, zobaczymy, co ta dzisiejsza premierowa zdrapeczka dla nas ma. Zdrapeczek mam za kwotę 40 zł. No na razie nie będę szalał. Także zaczynamy. Zaczynamy. Tu mamy 12, 40. No i jest pierwsza wygrana, moi drodzy. I to w zdrapeczce z numerem 21. Także mamy siódemeczkę. Na pewno mamy już 5 zł wygrane. Super. Cieszę się bardzo. Dobra. No i drapiemy dalej. A tu mamy szósteczkę, trójeczkę, 16. Moi drodzy, wygrana razy 3. Mamy rubina, no coś niesamowitego. Coś niesamowitego, także super, super, super. Cieszę się bardzo. No dobra, no to sprawdzamy. A tu mamy 5 zł, a pod rubinkiem mamy 15 zł razy 3. 50 zł, moi drodzy, już w zdrapce. Ja nie wierzę. Coś niesamowitego. Ewelka, 5 dych w zdrapce.
Brawo, super.
50 zł w pierwszej zdrapce. Już mamy plusa, moi drodzy. No naprawdę miło nas przywitała ta zdrapeczka. Super, widzisz? Ekstra, mamy 50 zł w zdrapce.
Wszystko się zgadza. Razy 3, 15 razy 3, 45 i 5, 50 zł. No rewelacja, naprawdę rewelacja. Także późniejsza premiera. No i nas tutaj jeszcze fajnie przywitała, także no nie ma straty na pewno, cieszę się bardzo, a teraz kasiora potrzebna, także ekstra. Dobra, ja drapię dalej, <laughs> ale ekstra. Szukamy oczywiście siódemeczki. No i to zdrapka z numerem 21 dała nam taką piękną, nie wierzę, Rubin, kolejna wygrana razy 3, moi drodzy. Druga zdrapka. Oj, coś czuję, że będzie wspaniała premiera. Moi drodzy, kolejna wygrana mnożona razy 3. Sprawdzamy, a tu mamy 5 zł, to mamy tutaj 15 zł w tej zdrapce. I zdrapeczka z numerem 31, moi drodzy. To już tu mamy kolejna, druga zdrapka, 15 zł. Super, cieszę się bardzo. Lecimy dalej. Drapiemy, drapiemy, no naprawdę mnie zaskoczyła. Już naprawdę mamy fajnego plusa. Ja to jestem normalnie, powiem wam, moi drodzy, w szoku. Rubinowe szaleństwo normalnie. Dobra, ta zdrapeczka pusta. Idziemy, idziemy dalej. Ojej, dobrze, dobrze. 30, 20, trójeczka, 13, 14, 12, 15, 21 i szósteczka. Ok, też nie ma nic, ale to nic. <laughs> Ale to nic, bo naprawdę jest już bardzo, bardzo fajnie. Dwie pierwsze zdrapki i mega, mega wynik. I drapiemy 21, 19, 43, 30 i 14. Także tu jest pusto. Idziemy dalej. A tu mamy 22, 45, 2, przepraszam, 12, trójeczkę, 13, 44, 35, 23 i 39. Dobra, idziemy dalej, moi drodzy. Idziemy dalej już w sumie przedostatnia zdrapeczka, ale jeszcze dzisiaj na to wszystko może coś jeszcze otworzymy. Może nie zdrapiemy, a może otworzymy. Dobra, 15, 31, 22, 24, 28 i 14, także pusto. No i moi drodzy, ostatnia zdrapeczka, rubinowe 7 z numerem 13, także sprawdzamy ją i patrzymy. A tu mamy 11, 5, 18, no i jest siódemeczka, moi drodzy. Siódemeczka ekstra, ekstra, ekstra. Druga siódemeczka, moi drodzy, no <laughs> już teraz jest bardzo ekstra. Ja nie wierzę, normalnie, naprawdę piękna premiera.
26, 21 i 8. Dobra, no to sprawdzamy, co się kryje pod tymi dwoma siódemeczkami. A tu mamy piątaka i tu mamy też piątaka, także mamy dyszkę. Moi drodzy, dzisiaj premiera 8 zdrapek, bardzo, bardzo udana. Zobaczcie sami. Zobaczcie sami, mamy tu 50, 60, 75 zł. Wow, 75 zł, czyli jesteśmy 35 zł jeszcze do przodu. Bardzo się cieszę naprawdę, że te zdrapeczki nas tak przemiło przywitały, ale jeszcze, moi drodzy, to nie koniec na dziś. Zostańcie na jeszcze chwilę, bo tutaj odpakuję sobie teraz razem z Wami przesyłkę, a w sumie taki nie wiadomo co tu jest, myszka Miki na pewno. <laughs> Dostała to Ewelka w przesyłce od Paulinki Brawo. Także Paulinko, bardzo Ci serdecznie dziękuję. Dla kasztana Dawida, jak sami widzicie, nie rozpakowywałem, no bo naprawdę nie miałem jak, Paulince też dałem znać. Także no teraz już mówię, no muszę rozpakować. Mówię, nagrałem premierkę, no to przy okazji też odpakujemy tą przesyłkę od Paulinki. Co ona tutaj zaszalała? Ja nie wierzę. Paulinka jest niemożliwa normalnie. Sami zobaczcie, moi drodzy. O kurde, jeszcze zdrapki. Czekoladka. Jedna z moich ulubionych. Rzadko jadam, bo droga. <laughs> Bardzo serdecznie dziękuję. Super. Zjem sobie na pewno ze smakiem. Przyda mi się. No i moi drodzy. O! Coś tu Paulinka nam jeszcze napisała. Przeczytajmy. Hej Dawid, przy okazji wysyłania prezentu dla twojej Eweliny pomyślałem również o tobie, bo ty też jesteś dobry chłopak. Przyjmij ten drobny upominek ode mnie. Ta zdrapka to chyba twoja jedna z ulubionych i nie o kolor chodzi, chociaż <laughs> Życzę wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie, Paulinka, brawo. Dziękuję Ci bardzo, Paulinko. No, można tak powiedzieć, że jedna z ulubionych, bo jest to zdrapka, w której najwięcej wygrałem 50-złotowych kwot. Także naprawdę super. Może teraz też się uda i to od Paulinki. Moi drodzy, Paulinka też prowadzi kanał. Z pewnością i z miłą chęcią zostawię Wam link w opisie, także wpadnijcie do Paulinki, jeśli jeszcze ktoś nie zna Paulinki Brawo, a czekoladę na pewno wszamam sobie zaraz po obiedzie, <laughs> takim późnym po pracy, ale no niestety życie, trzeba pracować i tak dalej. Także moi drodzy, teraz trzymamy kciuki za zdrapeczkę od Paulinki Brawo, 500 000 w diamentach, a ja z miłą, z miłą chęcią ją sobie zdrapię. Także dziękuję, Paulinko, jeszcze raz bardzo serdecznie i ten liścik też jest bardzo miły, co mi zostawiłaś. Dziękuję serdecznie.
I drapiemy, moi drodzy. A tu mamy 12, 7, 38, 31 i 27. Także drapiemy. A tu mamy 23, 22, 30, 11, 29, 25, piąteczka, szósteczka, 40, 15, piętnastki nie mamy, drapiemy dalej, 34, 18, 17, 26 niestety, ale obok. Jest wygrana, moi drodzy, jest wygrana od Paulinki Brawo, super! Mamy dwunastkę, moi drodzy, no Paulinka także, jak widzisz, postarałaś się, zdrapeczkę od serca mi wybrałaś. Bardzo dziękuję, bardzo się cieszę. 32, jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. No nie ma, ale mamy dwunastkę, a sprawdzamy pod dwunastką mamy, moi drodzy, dyszkę. Także ekstra, jeszcze do dzisiejszego wyniku dokładamy dyszkę. Także no, teraz jeszcze zrobimy sobie już całkowite podsumowanie, moi drodzy. Z mojej premierowej zdrapeczki rubinowe 7 udało się wyciągnąć aż 75 zł. Do tego dokładamy dyszkę, bo dostaliśmy tą zdrapeczkę od Paulinki Brawo, także dzisiejszy wynik to 85 zł. Bardzo się cieszę, moi drodzy. Mam nadzieję, że będę miał częściej teraz czas, żeby coś dla Was nagrać. Będę się w każdym bądź razie starał, ale mówię, zdrowie jest najważniejsze i tego się trzymajmy. Tymczasem życzę Wam wszystkim pięknego dnia. Zostawiajcie łapeczki w górze dla naszej Ewelki, niech wraca nam szybko do zdrowia i żeby też mogła już normalnie nagrywać. Ja jej też kupiłem dzisiejszą premierę, także zobaczymy, jak będzie na siłach, może jutro albo pojutrze, to dla Was na pewno nagra. Moi drodzy, żegnam się z Wami jeszcze raz. Trzymajcie się ciepło. Na razie, hej, cześć. Pa, pa.